Cześć, witam Was na kanale Joanna on the West Coast. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was na wycieczkę po Stanley Parku. Ostatnio prowadziłam Was po dzielnicy West End, natomiast bezpośrednio do dzielnicy West End przylega Stanley Park. Przez TripAdvisora w dwa tysiące czternastym uważany za najwspanialszy park miejski. Jest to czterysta hektarów zielonej oazy w samym centrum miasta, prawie sześćdziesiąt pięć kilometrów tras rowerowych i spacerowych, pełnych atrakcji dla turystów, dla mieszkańców. Przed tym szalonym okresem odwiedzane przez prawie osiem milionów turystów rocznie. Także zapraszam Was na to wideo. Zobaczcie, jak to wygląda i co czeka Was w tym odcinku. Znajdujemy się tutaj. Jadąc rowerem należy park, e, objechać Seawallem od prawej strony do lewej. Jest to czterysta hektarów i prawie sześćdziesiąt pięć kilometrów tras zarówno rowerowych, jak i spacerowych. Jest tutaj ogród różany, jest ogród rododendron, są dwa stawy, tutaj mamy Lost Lagoon i Beaver Lake. Jest, e, u samej góry Prospect Point z pięknym widokiem na Lions Gate. Pójdziemy tam, to Wam wszystko dzisiaj pokażę. Jest Second Beach, kolejna plaża Third Beach, gdzie zostanę na zachód słońca. Plan na dzisiaj wygląda naprawdę ciekawie, więc zapraszam Was na to wideo. W parku możecie między innymi zagrać w golfa czy w tenisa, a także pokażę Wam za chwilę, znajduje się w parku rododendron. Tylko spójrzcie, jak tutaj jest pięknie. W parku mamy dwa jeziora, jest to Beaver Lake oraz Lost Lagoon. Tutaj za mną jest Lost Lagoon. W Beaver Lake możecie spotkać czaple i staw jest pokryty, mm, pięknymi kolorowymi liliami, natomiast Lost Lagoon jest tu pełno dzikich zwierząt. Czytałam, że nawet można tutaj spotkać żółwie.
Natomiast swoją nazwę Lost Lagoon ma od tego, że kiedyś tutaj był dopływ, więc w zależności od pory dnia, kiedy był odpływ, to jezioro było po prostu stracone, czyli lost. Natomiast czasem zbudowano tutaj ścieżkę i dzięki temu możemy się cieszyć tym jeziorem już zawsze. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie, góry na wyciągnięcie ręki, cisza, spokojnie. W okolicy zaraz tutaj jest um, ogród różany, można pograć w tenisa. A park, w samym parku można również zagrać w golfa, w koszykówkę, jest plac zabaw. Każdy znajdzie coś z pewnością dla siebie. Za mną totemy wyrzeźbione w drzewie, czerwony cedr dokładnie, aby pokazać dziedzictwo pierwszych narodów tutaj w Stanley Parku. Jestem teraz w Hallelujah Point, to właśnie tutaj Armia Zbawiciela odprawiała niedzielne nabożeństwa i hymn Halleluja był słyszany w mieście Vancouver. Za mną posąg Harry Jerome, który został okrzyknięty atletą stulecia Kolumbii Brytyjskiej. Sześciokrotnie pobił rekord w biegach na sto metrów, zajęło mu to niecałe dziesięć sekund w ciągu siedmiu lat. Jestem teraz przy Nine O'Clock Gun, pierwotnie używany, aby zasygnalizować koniec łowów w niedzielę o godzinie osiemnastej, natomiast obecnie jest używany, aby poinformować mieszkańców, że wybiła godzina dziewiąta po południu. Za mną Lighthouse Point, który został wybudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Latarnik, który pracował właśnie w tym miejscu, był odpowiedzialny za uruchamianie sygnału przeciwmgielnego, za utrzymanie płomienia w latarni, a także za danie sygnału o nadchodzącej burzy, jak również uruchamiał działo o godzinie dziewiątej.
Posąg za mną to kobieta w piance. Był to prezent dla miasta Vancouver, symbolizujący zależność miasta Vancouver od oceanu. W parku mamy wiele takich drzew jak to. Tak jak wspomniałam, w parku jest wiele ścieżek, zarówno rowerowych, jak i spacerowych. Jest około sześćdziesiąt pięć kilometrów tras, więc te drzewa mają setki lat i dają fajne schronienie, mm, w upalne dni. Te ścieżki są bardzo dobrze utrzymane, także gorąco Was zapraszam do Stanley Parku. Ja teraz jestem w Prospect Point, a za mną Lions Gate. Podczas budowy tego mostu architekt napotkał na pewne trudności finansowe, ponieważ nie było go stać na działkę na północy miasta. Natomiast udało mu się namówić rodzinę Guinness, tą od piwa, aby zainwestowała i kupiła działkę na północy. Najprawdopodobniej najstarsze drzewo w całym Stanley Parku, Hollow Tree. Stanley Park jest to naturalny las deszczowy, gdzie możemy podziwiać między innymi takie drzewa jak, e, drzewa cedrowe czy jodłowe, a także podziwiać malownicze widoki na wodę, na linię brzegową, e, na niebo. Ja teraz będę kierowała się już na trzecią plażę, skąd zaczekam na zachód słońca, także zostańcie ze mną. W Stanley Parku mamy dwie plaże, gdzie można pływać. Jest to Second Beach zaraz właśnie za mną oraz Third Beach. Second Beach, e, położona jest zaraz obok basenu. Bardzo popularny basen tutaj w Stanley Parku g-, z podgrzewaną wodą. Natomiast tutaj za mną jest basen. Ten basen prawie jest jak Infinite Pool i jest on z jednej strony z widokiem na English Bay, natomiast z drugiej strony ma on widok na zachodnią część miasta. Tylko zobaczcie, widok stąd jest niesamowity i te drzewa, ocean.
Zieleń, wszystko, czego potrzebujemy. Można tutaj naprawdę odprężyć się po długim dniu, czy też mile spędzić czas na przykład w weekend. Spójrzcie, czy to nie cudowny widok. Dajcie łapkę w górę, jeśli tak. Niedaleko Third Beach znajduje się Tea House, restauracja, w której bardzo często również odbywają się wesela. Spokojna, klimatyczna, już otwarta widzę. Natomiast namiot z takim widokiem, co myślicie? Patrzcie na to, to jest niesamowite. A tam w oddali trzecia plaża. Cudownie. Trzecia plaża jest popularnym miejscem na zachód słońca. Ja powolutku już będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że podobało Wam się to wideo, podobał Wam się Stanley Park. Jeśli tak, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to fajnie, jeśli teraz włączycie tą subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!
No daylight. I haven't seen the sun in a while, no. And I miss your side. I wanna be with you all of the time, right now. I'm waiting for a better day, and I get to see your face.